No zobaczcie na tą bramę zwierzyniecką od drugiej strony. No jest bardzo mocno pod słońce, ale myślę, że wy to lepiej zobaczycie. GoPro radzi sobie czasami w takich warunkach, że nie jest najgorzej. No, hodowla, jak już wcześniej wspomniałem, zwierząt łownych znajdowała się właśnie w tym lesie. No, witam wszystkich serdecznie z Jury Krakowsko-Częstochowskiej. A co dzisiaj? No, pokażę wam niebawem. No i zerknijcie na to, co znajduje się właśnie tutaj przede mną. A przede mną znajduje się co? No właśnie, Brama Zwierzyniecka tak zwana. No las Zwierzyniec. No wchodzący w skład Tenczyńskiego Parku Krajobrazowego. No położony na garbie tenczyńskim, po którym się będziemy dzisiaj kręcić. No w granicach wsi Tenczynek, która znajduje się tam. No swoją nazwę zawdzięcza Potockim, właścicielom zamku właśnie pobliskiego, którzy w połowie XIX wieku założyli w nim właśnie zwierzyniec, w tym lesie, który jest tam za moimi plecami. No zobaczcie na tą bramę zwierzyniecką od drugiej strony. No jest bardzo mocno pod słońce, ale myślę, że wy to lepiej zobaczycie. GoPro radzi sobie czasami w takich warunkach, że nie jest najgorzej. No, hodowla, jak już wcześniej wspomniałem, zwierząt łownych znajdowała się właśnie w tym lesie, a mianowicie Potoccy hodowali tutaj takie zwierzęta jak daniele, borsuki, dziki, jelenie, no istniejąc do roku 1919. Pozostałością po tym terenie, bo jako tako nic już tu się nie zostało, została tylko ta brama zwierzyniecka, no właśnie jest to miejsce. No i popatrzcie, obok bramy zwierzynieckiej żaby teraz mają właśnie gody. Jedna na drugiej. Nie wiem, czy kamera to oddaje. No nieźle to wygląda, jakby się przylepiły do siebie. A zwierzęta, które były hodowane przez Potockich właśnie w tym terenie, pokazane są między innymi tutaj na tych figurkach, na tej bramie zwierzynieckiej. A my, jak przejedzie ten samochód, bo już go słyszę, a my podążamy dalej i pójdziemy sobie, no właśnie, taka niespodzianka, zerknę, czy nie ma drugiego. A my idziemy w tamtą stronę, by za parę kilometrów dotrzeć do następnego naszego celu.
Po 2 kilometrach marszu taką drogą dochodzimy do miejsca z taką charakterystyczną starą kapliczką i odbijamy na prawo w las. No dobra, czas powiedzieć, gdzie my w ogóle się znajdujemy. Brama Zwierzyniecka została daleko w tyle, a my znajdujemy się, no właśnie, na Niedźwiedziej Górze. A Niedźwiedzia Góra ma swój sekret, głębinowy sekret, który niebawem Wam pokażę i trochę o tym opowiem. No, Niedźwiedzią Górę przeważnie porasta buczyna sądecka, która jest tutaj prawie że wszędzie. A my już tam na skraju, na krawędzi właśnie tej wolnej przestrzeni, gdzie drzewa znikają, coś właśnie zobaczymy. No dobra, teraz mogę Wam już powiedzieć, co kryje się na Niedźwiedziej Górze, bo pewnie już częściowo to widzicie. Przed nami mianowicie jest eksploatowany kamieniołom diabazu. Jest to są to najstarsze skały wulkaniczne odsłonięte w rejonie właśnie krakowskim, bo jesteśmy bardzo blisko Krakowa. No, fragment jednej z intruzji o miężystości 44 metry jest eksploatowany od roku 1902. No, na dole słychać ciężki sprzęt pracujący właśnie w tym kamieniołomie, a dokładnie tam widać, jakie tam jest potężne zapylenie, jakaś wiertnica nakuwa, poniżej koparki i tym podobnie. No, diabaz, który tutaj jest wydobywany, no, służy głównie w drogownictwie, do utwardzania właśnie dróg naszych asfaltowych pod spodem. A tam w oddali, zerknijcie, no nie wiem, czy widać. Na moim kanale możecie pooglądać sobie film Kamieniołom Zalesia. Właśnie oto on, Zalas, kamieniołom Zalas. Wulkaniczny, ale już nie diabazowy, zupełnie inny i połączony z warstwą jurajską, w którym jest bardzo dużo skamieniałości, które swego czasu tam zbierałem, ale poszukajcie na moim kanale, a pooglądać.
Widać, jak z urobkiem ciężki sprzęt właśnie w tym miejscu wjeżdża do góry. Nachylenie, no, pod niezłym kątem. Tam poniżej można zaobserwować typowy sprzęt, który tylko pracuje w kamieniołomach, podwozi urobek do danego miejsca. Konkretna to maszyna. Zerknijcie na to drzewo, jakie oko. Bardzo dużo takich właśnie dziwnych porostów na drzewach, a właściwie anomalii jest w rejonie Krupniczki, a mianowicie w rejonie Olkusza. Krupniczka to taka góra. Popatrzcie na te wspaniałe mszaki. Paprotnik też już budzi się do życia. No, jakby nie było, mamy pierwszy dzień wiosny. A my kierujemy się teraz ku końcowi naszej wycieczki, jakby to powiedzieć. No bo dokładnie w tym miejscu kończę mój materiał na dziś. Jeżeli mój film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Jeszcze raz łapek w górę, bo widzę, że z tymi łapkami ostatnio jest różno. Nie chcę się tu narzucać i tym podobnie. To tylko moja taka sugestia, żeby ktoś sobie tego nie brał za mocno do serca. No, oglądajcie moje archiwa. Zapraszam na grupę Eksplorator Polski Mar na Facebooku. Prężną grupę, która po prostu mocno działa. Mamy tam wszelkiego typu zapaleńców, takich jak ja, którzy zwiedzają, wstawiają swoje zdjęcia, swoje materiały i tym podobnie. Do usłyszenia, no właśnie, z Tenczyńskiego Parku Krajobrazowego. No zerknijcie jeszcze na sam koniec.